Bambi Lo-Fi Swag!
No nagrywam, nagrywam. Ej, pa!
Fajne cycuszki!
Cice! Jak?
Plan wygląda tak, że Robert właśnie bierze prysznic, po czym ja biorę prysznic, on musi jeszcze coś pojechać załatwić, odebrać parę rzeczy i będziemy działać dalej. Myślę, że już będziemy się jakoś przygotowywać do wyjazdu tam do pod Ergo Arena, dobrze mówię? Bo to jest Gdynia Sopot, a my jesteśmy w Gdańsku, więc nie wiemy, czy pojedziemy jeszcze autem, bo nie wiem, czy będziemy pić, raczej będziemy pić, więc trzeba będzie wziąć S K M-kę, trzeba obmyśleć cały plan, jak tam się dostać, ale to ogółem jest... To będziemy właśnie teraz kminić.
Stare czasy, nosiłem wtedy podrabiane dresy barsy, uh. Dziś jadę przez Warszawę, zmieniam pasy i cieszę się, że względnie późno
<laughs> Ale timing w ogóle.
Jo!
Po chuj ci lód?
Na twarz! Wziąłem prysznic. Robert pojechał załatwić sprawy. O, a ja się na kanapie i mam może z godzinę, żeby się przespać, więc spróbuję złapać komara, a jak nie uda mi się złapać komara, to walę kur... Kawisiuna i lecę na Bambi siuna. E, e, e.
Czuję się jak wtedy, gdy zdobyłam pierwszy medal olimpijski w dwa tysiące czwartym roku.
Wstałem, człowieku, tak wyglądam ficik. <laughs> Co chciałem powiedzieć, jestem taki wydupcony z butów. Wstałem, spałem, wstałem, spałem. Czekam na Robura i jedziemy. Dopóki browara nie wypiję, to będzie źle. Ciemno jest. Jadę na Bambi, opie! A jadę na Bambi! Giga zmęczony jestem. No i zasnąłem na kanapie jak szpadel na godzinę i nie wiem, czy to mi tylko pogorszyło, czy polepszyło. Muszę jakiegoś energolka pyknąć. No co, jedziemy na Ergo Arenę. Zostało nam, ja nie wiem ile, panie, to dwadzieścia minut.
No nie wiem, może tak zostawię.
No. Ogółem to tego, nie? Pogadamy z wami, wiecie, jak już będziemy trochę.
Later.
Yeah! Jazda! Mielno tu jest!
Co?
Mielno jest! Wow!
Ej, dobra, jak się zgubimy, jak się zgubimy, to jak będzie koniec koncertu, widzimy się przy aucie, dobra?
O kur... nie wiem jak tam dojść. Jak przy aucie, chłopie?
To nie, to gdzieś indziej, to gdzie?
Ale nie zgubimy się, co ty pierdolisz w ogóle?
No ja wiem.
Jak się czujesz?
Jest dobrze w chuj, nie? Alkohol uderza w beret. Ten co? Chłopie! Simandero, z tej strony gruby Lolo. Spoko kamerę.
Ej, ja też mam urodziny.
A. Dobra, koniec kurwa tego. <laughs> Co mówisz?
Cheers!
Jak ci się podoba piwko? Ej, a wiesz co my pijemy w ogóle, kurwa?
Za mało. Tyskie.
A. Czego takim szczochem piję?
Ale za mało. Za mało, za mało.
Kurwa. <laughs> Zrób tak jeszcze raz. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
No każdy ma tu urodziny.
Każdy ma urodziny dzisiaj.
Ale ja miałem pięć dni temu też.
Nie mów głośno.
Pa, tam, pa jaką nudę tam mają.
Pomyśl sobie, kurwa, kupić bilet chłopie na trybuny. No trzeba być pierdolniętym.
Tu jest zabawa.
Tu jest zabawa.
Nie dość, że taniej, to jeszcze lepiej.
No. Jest bi seksem! Wojtek Gola! Jest bi seksem! Wojtek Gola! Jest bi seksem! Wojtek Gola! Jest bi seksem! Ja pierdolę. Dobra, dajcie mi piwo dokończyć, zanim wyleję. Kurwa. Jebać PiS! Opa! dziesięć minut. Fake wleciał.
Co?
Wle wleciał fake.
To wszystko dla wszystkich moich ziomów.
Jest.
Czy jesteście gotowi na Trap or
Eee! O kurwa! Damian, to dla ciebie, kurwa! O!
I wszyscy
Ale kochasz! Nie widzisz przeznaczenie, no to popatrz! Widzisz mnie! Nienawidzisz mnie! Ale kochasz! No to popatrz!
Zajebiście! Dobra, słuchajcie. Siły.
Nie znam! Bo dalamy się naprzód bardziej. Dawaj. Nie przeciśniesz się, nikuja. Trzeba, ale to na chama trzeba. Dajcie kurwa Igiego albo Okiego, bo zdechnę zaraz.
Bez ciebie nie mam planu.
Łapię się na plaży, wracamy do hotelu, let's go.
Odbierasz więcej tlenu. Wróć, nie piszę wróć, chcę być tylko z
Nie umiem czuć!
Nie piszę wróć, a ty znowu czego nie chcę.
Mamy ich, mamy ich!
Daj to, daj to, daj to!
Poczekaj, czekaj, flashlight, bo kurwa nas nie widać.
To ty przed chwilą, tak?
Tak.
E, poznaliśmy się na parkingu. E, pojebaliśmy się ogólnie. E, zrobiliśmy razem fotę.
Opowi- opowiadaj.
Do tej pory nie wiem, jak on się nazywa. To jest piękne!
To jest Bambi koncert, byku!
Bo... Bo ja, bo ja z moim ziomkiem robimy scenek. Za kilka lat zaproszę cię na scenę, okej?
On miksuje.
A jak? Trzyma mnie już tylko grawitacja! W płucach czuję dym z poprzedniego lata. Na ziemi trzyma mnie już tylko grawitacja. W płucach czuję dym z poprzedniego lata.
Już pan mógł pójść.
No, no, możemy, no.
Dawaj.
Chodź. Sorry za flesza. Od jeden na dziesięć, jak ci się podoba koncert? I to? Piona! Jedziemy! Jazda! Dawaj po piweczko i zbieramy oceny dalej.
Cały czas Ty przecież wiesz to, na najwyższe piętro. A miłość by przekonać mnie, rozkochać wiem, udało się, bo zamknąłeś mnie jak pety w swojej paczce.
Bogate, bogate, tu, pa!
Gdybym nie patrzył na tamtą imprezę, gdybym nie pogadał jeszcze Gdybym nie powiedział, że
Te mają flexa, pokaję!
Ja same nie mogę.
Idziemy dalej! Tutaj, vibe
W moim sercu czuję pożar tylko.
Kurwa, robimy hałas! Dobra, idziemy po piwo, bo tutaj się rozgrzałem, nie? Tego.
Ej, dobra.
O, Mielno, Mielno! Wjechać! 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 To pa!
I raz, dwa, raz, dwa, trzy, co?
Jestem! Ale się nawpierdałem w ludzi! Dwa! Raz, dwa, trzy! Ela! Ela! Sytuacja wygląda tak, że wpierdoliłem się w koło śmierci z parę razy. <clears throat> Miałem telefon gdzieś w kieszeni. Wypadł mi ten telefon. Jesteśmy przy barze, bo chciałem wyciągnąć telefon, żeby zapłacić. Eee, I wygląda tak, że zadzwoniliśmy na mój telefon, jakiś ziomek odebrał. Więc będziemy mieć ten telefon, ale teraz po prostu trzeba ogarnąć, kiedy będzie jakiś czas i jak będzie cisza, żeby się jakoś z nim dogadać, gdzie on będzie. On mówił, że pod światłami jest jakiś z tym telefonem, chopie. Nie, siemaneczko.
Chcesz fajkę?
Siemaneczko.
Sztuczka chcesz?
Kurwa, nie palę, przyszedłem do towarzystwa.
A, to dobra.
<laughs> Zajebiście.
Ale jakiś ten wywiad mogę coś udzielić.
Dawaj.
Jak coś, coś się spytacie, to ja mogę wam odpowiedzieć.
Eee, a chłopie, wiesz, gdzie jest mój telefon?
A wiem gdzie, nie?
A wiesz, że ja wiem, gdzie on jest?
Serio?
Ja wiem gdzie.
No.
No bo ja dzwoniłem do typka.
Na pewno nie jest u mnie.
No i odebrałem dwa razy.
Na pewno nie jest u mnie.
I macie ognia, bo ja
Słuchaj, ja nie wiem, ale znam
<laughs>
gdzieś,
kogoś, kto
Masz ognia?
<laughs> gdzieś mam.
też nie wie, ale odzwania.
Czyli telefon jest, tylko nie w moich rękach.
No co ty p***olisz?
No, jak masz gorącą wodę, to możesz szluga odpalić normalnie.
Możesz, też możesz.
Co ty gadasz?
No.
No musisz raz palić.
Nie, normalnie jak masz, tylko musisz z kranu ukrop, nie?
No.
I nie dotykasz wody.
Ale w ten... Tak, tak.
W chuj lecicie.
Jak chuja lecimy? To się kurwa naprawdę dobrze pali.
No to kurwa, poczekaj. Ziomek, daj mi ukrop.
Dobra, gdzie zgubiliśmy Alana?
A chuj z tym? A, to mój brat, dobra.
Mm. Telefon znajdź mój.
Dobra koszulka, no.
Kupiłeś ją dzisiaj? Przyznaj się.
No.
Dobry zakup, cieszy się? Ile dałeś?
Dobry zakup, za dużo zapłaciłem.
Do ile dałeś? Powiedz mi za taką koszulkę.
Chyba sto sześćdziesiąt.
Mm.
Dobrze.
To dobrze?
Z Bangladeszu materiał?
Eee, pewnie z Turcji, kur...
Zajebisty.
Nie, ogólnie jest zajebista, ty, dotknij sobie.
No, krój spoko jest. Fajny krój. No, no. Ale fajnie, że ma...
Nie, materiał jest fajny.
No fajny jest, no. I fajny jest,
No.
Nie, nie ma co narzekać.
że... Fajny, że jest do łokci ogółem krój.
No. Dobra, chłopaki, trzymajcie się.
Na razie.
Powodzenia.
Jak zobaczysz takiego rozjebanego iPhone'a trzynaście kurwa Midnight Blue.
A jak zobaczysz takiego rozjebanego grubasa jak ja, nie?
No.
<laughs> To co?
To mój brat, nie?
Dobra, a!
To powiesz mu, że Kevin go szuka.
Dobra.
Ej, zgubiłeś ognia, idioto.
Mm-mm. Wyjebałem w tego ognia, chłopie. To co? Misja telefon.
Czekaj.
Smutno mi, nadal nie mam telefonu, ale Bambi napierdala.
Jesteście zajebiści! Zróbcie wielki jeszcze raz przejebany hałas dla Francisa, dla siebie samych! Dziękuję wam za tą noc!
Spierdalamy szukać telefonu, nie? Taka jest, taka jest teraz misja. Wyjść, zadzwonić, odebrać i kurwa jest Gucci. Tu pierw poczekajmy chwilę, zadzwonimy zaraz.
Czemu?
Albo teraz zadzwoń, bo się ścisza. Proszę, proszę, proszę. Odbierz, ziomek. Jest sygnał, jest sygnał. Proszę, odbierz, mord. Siema, mordeczko, powiedz mi, gdzie jesteś. Wiesz, gdzie jest merch? Wiesz, gdzie jest merch? Szatnia, szatnia. Oj, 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 to GoPro, nagraj nas. Nagraj tu zio...
Ej, nagraj, nagraj!
Bambi love my swag!
No, nagrywam, nagrywam.
Ej, pa! Ale mam cycę!
Ojej, oj, fajne cycuszki.
Ty, to może spotkamy się gdzieś kurwa na zewnątrz, co? Żeby łatwiej się znaleźć. Ej, to ty jesteś? To ty jesteś? To ty jesteś? To ty jesteś? O kurwa! O kurwa! Dawaj go na vloga! Stary! A zgubiłem telefon, nie wiem gdzie ja.
Trzymaj.
Wie co?
No właśnie w pogo, kurwa, ja, ja latałem.
Chłopie, jesteś taka morda! Chłopie, kocham cię w chuj, nie? Ej, coś o telefonie?
Ja latałem z vloga nagrywacie?
No.
No, stary chłopie!
Nie, weź, weź to ode mnie.
Chłopie, pa, stary! Jak ci się podobał koncert teraz, powiedz?
No zajebisty, no tylko no niektórych nut nie znam.
Zajebisty? Ja na przykład jestem chuj fanem Igiego od jego starych numerów.
No.
No i jak usłyszałem, że będzie gestem, to mówię, dobra, przyjadę na tą Bambi, nie?
No.
Prosto z Anglii, chłopie, mówię.
Zabijesz kurwa przychód.
Z Anglii przyjechaliśmy, słuchaj, wczoraj kupiliśmy te GoPro i było tak, jesteśmy w barze, nie? I mówimy, k***a, a co jakby tak wypożyczyć tylko furę, trzy dni żyć z fury,
Poddaliśmy się.
kupić MacBooka, chłopie, kupić k***a GoPro i zajebać vloga, nie? Mówimy, a chuj, dobra, dawaj, stary, nie? No i tak wyszło, k***a. Jesteśmy tutaj?
A jak się ten wasz kanał nazywa?
Jeszcze nie mamy, k***a. Ej, daj mu twój numer w ogóle, bo ty jesteś zwycięzcą, chłopie. Nie, nie wierzysz, gościu, jak żeś mnie ucieszył, nie? To jest takie, że wiesz, byłem w takim momencie, k***a, gdzie mówię...
Bo ty kurwa z godzinę temu żeś zgubił ten telefon.
No ta, poszedłem do baru, stary, i mówię, k***a, wiesz, chciałem po, y, piwko zapłacić
O.
Zapłacić, no.
i mówię, k***a, ja mówię, ziomek, nie, ja mówię, czekaj, zadzwonię. Zadzwonił, odebrałeś i taka nadzieja, wiesz co, mówię, o kurwa, ale żeś
Ja patrzę. Jakiś Robur.
Ja pierdolę.
go k***a, w ogóle złapał, chłopie, zoba nawet się aż tak nie rozjebał.
Ale...
Chuj, dzięki jeszcze raz, kurwa.
Dobra, lecę na piwko. Na razie.
No, my też. Trzymaj się, dzień dobry.
Też lecimy.
Dzięki.
Pamiętaj, jesteś bossem, k***a. A zgubić telefon, chłopie, i go znaleźć na takim evencie? Było dzisiaj Bambi, dobrze było Bambi, podobało mi się. I muszę powiedzieć jedno, że ludzie strasznie na nią najeżdżali przez to, jak ma performance. I może w tych innych miastach, jak grała, to może rzeczywiście był chujowy, ale tak naprawdę jak na żywo zobaczyłem, jak gra i jak to wszystko wygląda, i jak to wszystko brzmi, jak to wszystko jest zrobione, jak tam byłem i jak to poczułem, jak to zobaczyłem, jak to usłyszałem, jak to widziałem. Stwierdzam, że w sumie normalnie po prostu standard, po prostu, no dobrze, no dobrze wykonane, dobrze zrobione. Zajebiście napierdala. Stary zwrotki normalnie miała wyuczone. Wiadomo, że nie każdy kurwa da radę chłopie wypierdolić takie szybkie zwrotki i potem następną, że oddech i tam, że po prostu playback jest kurwa na cztery słowa, ale to jest normalne w tych czasach. Nie w tych czasach, tylko po prostu w tej muzyce. No kurwa, jak napierdalasz takie szybkie barsy, to wiadomo, że musisz wziąć sobie, bo wiadomo, że kurwa na one take'a tego nie nagrała. No kurwa, no bądźmy realni, nie?
No.
Bambi spoko, fuj, spoko.
Spoko było.
Za materiał, a ten kurwa śpi, chrapie, patego. Robię sobie rumianek na... Tak o, bo wiecie co, na brzuszek. Widzimy się jutro rano. Elu! Coś tylko komedia, muszę to nagrać, bo to chuj pierdolnie. Trzymaj, byczku. Derek.